Witam wszystkich z tej strony Adam. Jest weekend, nie najgorsza pogoda, co prawda wiatr 37 na godzinę, ale da radę. No i idę na nowe pole, zobaczymy, co wyjdzie. No i jestem, ziemia obiecana. Wiatr wieje jak cholera. Pójdę na pewno te mniejsze pole, te większe też mam. Dobra, lecę. Witam wszystkich, mamy następny dzień. Przegrałem wczoraj walkę z wiatrem. Nie dało się kopać, zwiewało mnie z pola, więc przyszedłem znowu. Jest ze mną Paweł i szwagier Pawła. No i znalazłem teraz. W sumie nie wiem, co to jest. Na początku myślałem, że to rzymska moneta, a teraz było posrebrzane. Jakiś herb jest w środku. Zobaczycie na zbliżeniu. No ja lecę dalej, bo tu samolot się rozbił i jest co kopać. No, taki dołeczek. Co znalazłeś?
Na razie nic.
Trzeba rozkopać dookoła. O ile kopiemy to.
Chcecie się?
Nie chcę mi się już, ja się spociłem. No ale wiesz, co to będzie, ciekawość będzie żerała.
No właśnie. Już tam woda zaczyna się zbierać.
No. Może kurwa jakaś część tego samolotu.
Możliwe. Silnik.
Pa.
<laughs> Co jest?
Żarówka.
A nie, to mi wypadło z kieszeni.
Co?
No.
A myślałem, że wykopany. Aha, żeby nie piszczało znowu.
Ła. Szkłem mi je.
Rura czy nie rura?
Nie, to nie rura.
To są podwójne takie dwie rury jakby.
No. Ale to nie może być rura, bo patrz, masz wszędzie metal, widzisz?
Dobra. No.
No i mam pierwszy od jakiegoś dłuższego czasu sensowniejszy fant. Klamereczka. Pokazuj fanty. Guziczek z koroną.
Tutaj posrebrzane, nie, pozłocone.
Mhm. Co jeszcze?
Jeszcze taki.
A, zwykłe takie.
Ale to nie jest najciekawsze.
A, zaraz zrobię zbliżenie. A tu jeszcze masz ten. Co to jest?
A nie. Może coś od tego samolotu. <laughs>
Dobra. To Romek?
Chuj wie, nic nie widać na niej. Dochodzą tak jak zwykle, zniszczone.
Może.
No, ładny.
Skoro.
Królewski.
Coś jeszcze? Pokażę na parstek. O, znowu grat pada.
Ja mam taki chyba, ale większy.
Ale teraz grubszy. O Jezu. Ała.
A, jeszcze tutaj ta monetka, nie?
Co to?
Znaczy nie wiadomo, czy to monetka.
Klamra.
A.
To.
Obczyścisz, dasz mi zdjęcie, nie?
Ła, pa, na to. To było. Się kurwa skaleczyłem.
Ostro.
O, ostry, ostry. <laughs>
A ten grat, ała.
O,
Pasek, guziczek. Naparstek. Coś jeszcze?
a ten jaki duży, nie? Ten, co ja znalazłem, to taki malutki.
No taki dziwny.
A.
To masz. Bez klamerki.
Czekaj, weź tego Romka.
Syćko.
Wypadła monetka, srebrny wycieruszek. Z dwóch stron czysta. Padł teraz żołnierzyk ołowiany, bez głowy. A teraz śmigam z Minelabem. Nie wiem, co to w ogóle za model. O taki o. Xtra 305. Nawet spoko, z małą ceweczką. No i na koniec filmu wyniki konkursu. I zwycięski numerek to 1. O kontakt proszę na Facebooku. Wykopki Chyży Metal Detecting. No i gratulacje. Dzięki za oglądanie, cześć.